Siemano, z tej strony Kosiorski, mamy siódmą rocznicę w Idle Heroes i dzisiaj omówię ją, co warto robić, czego nie warto, jako free-to-play gracz głównie i co tutaj jest. Na początku byłem dosyć negatywnie nastawiony do rocznicy, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o nią, głównie zbieraliśmy scrolle i okazuje się, że zużycie scrolli nie jest aż tak super w tym momencie. Bywają eventy, na których wydamy siedemset czy tysiąc i mamy subesencję, skrzynkę. Tutaj jest trochę gorzej, także możemy wydać i dwa tysiące gemów, i znaczy dwa tysiące shardów i tak naprawdę zgarnąć dwie pay to win skrzynki, ale dodatkowo zawsze tu jakiś może wpaść i wpada jakiś e, treasure shard, em, no, e, treasure, e, po prostu treasure ten e, artefakt, który daje nam dosyć spore bonusy na stałe, tak? Te nowe artefakty są dosyć ciekawą sprawą i o nich też nie można zapominać. Jeżeli mamy na myśli właśnie ten evencik, to możemy dostać na przykład taki, który nie jest jakiś szalony, ale dostajemy sześć tysięcy ataku, co też nie jest jakimś szalonym wyczynem. Główne, e, dodatkowy Control Precision działa głównie na P V P, czyli mnie by bardzo nie interesowało. Jest też dostępny taki domek, który daje już pół, prawie półtora miliona H P na samym początku, na samym pierwszej gwiazdce, na maksa no to w ogóle sto osiem tysięcy, ale to jest kosmos. E, także są niektóre ciekawe, a te główne, co można nawet wybrać, są dużo lepsze, ale dobra, wróćmy po kolei. Co mamy za evenciki? Prze od końca. Hero Exchange Event, znany już nam event, czyli po prostu promocja i dodane kilka postaci. E, tutaj są dostępne za te Soul Stone Store. Ja kupiłem Freję, ponieważ ją jakby cały czas awakeninguję, mam ją C plus i w ogóle to słabo wychodzi, także muszę
Kopii zgarnąć za pośrednictwem.
Generalnie te, co tutaj są postacie teraz w promocji, są gdzieś użyteczne jako postać po prostu do domku, tak jak Azra, głównie wszystkie te postacie gdzieś tam jako domek pomocny. Mokman jako Void postać też jest świetny. Także okej, można sobie wymienić, promocje dosyć fajne i ogólnie dobra sprawa. Summoning Event. Mamy tutaj dostępną Eloise, czyli za dwieście punktów, co jest dla wszystkich graczy początkujących no, najważniejszą postacią do składania, także fajnie. Za czterysta mamy nową postać Natalii. Generalnie na ten moment nie ma co bardzo o niej myśleć. Jest to jakiś tam jakiś typu support, ale no teraz się nie gra zwykłych postaci, a jako pierwsza E pięć na pewno to nie będzie. Jakby teraz ja to widzę tą grę tak, mamy pierwszą E pięć i potem Void postacie i budowanie pod te Void postacie do domku na przykład postaci i tyle. Gramy głównie Voidami i supportami dla nich lub do domku ulepszamy. Dodatkowo dostajemy też Illusion Pupil. Głównie jako, głównie stąd jest zdobywamy, także tu jest bodajże czternaście za cały Cały summon, łącznie max można wydać dwa tysiące scrolli. Za wylosowanie nowej postaci mamy też e, oczywiście komplet E Q. No i głównie tutaj to tyle, jeżeli chodzi o taką podstawową rzecz. Jeżeli macie którąś z tych pięciu ostatnich postaci, to możecie ją wymienić na nową postać za daną ilość tych, tej waluty, którą tu dostajemy za zużywanie Heroic Scrolli w danym okresie czasu. Czyli teraz zdobywamy, przeważnie jak jest Light czy Dark postać, chyba wtedy wpadają nam te dodatkowe Eternal kryształy, a na zwykłych Heroic eventach, summonach nie ma tego. Dobrze, także to były takie normalne eventy. Jeżeli chodzi o rocznicę, codziennie logujemy się, odbieramy sto scrolli. Nie zapomnijcie o tym, bardzo ważna sprawa. Wydaje mi się, że jak zapomniecie, to potem można nadrobić kilka dni na raz, ale lepiej nie ryzykować sto scrolli. Także to jest jedna sprawa. Druga, i to w sumie chciałbym na końcu poruszyć, ale niech będzie teraz, jak jedziemy po kolei, Mirror Curse. Jeżeli naprawimy siedem mirrorów, to dostajemy to, co tu wskażemy. Nie naprawicie siedem. <laughs> Nie, nie martwcie się o to, chyba że grube hajsy gracie, wpłacacie na tą grę. Generalnie klikamy Save Natalie i mamy tutaj tak, używamy te części, co tu widzicie na dole, Illusion Pupil, które można było zdobyć w, za summonowanie. Zdobywamy, żeby dostać kawałek lu-, lustra. Zobaczcie, mamy, e, tu jest napisane, że Mirror Shard jest gwarantowany przy dziewięciu niekompletnych, e, no pewnie dziesięciu chodzi tutaj, że dziesiąty będzie gwarantowany. Niekom-, no, kiedy się nie uda znaleźć tego kawałka, to mamy gwarantowany. Generalnie jak widziałem, jakie ludzie inni summonowali, to jest nikła szansa. Dziwne, bo nie ma tu za bardzo szansy podanej, jaka jest. O, jest tutaj może dwa przecinek cztery. Yy, dwa przecinek cztery. Także dwa przecinek cztery to jest naprawdę pomijalna szansa na znalezienie sharda. No, pomijalna według mnie. Więc można się skupić na tym, że po prostu co dziesiąty będzie gwarantowany dla nas i może jeden jakimś cudem bonusowo dostajemy. Także dużo trzeba wydać i dostaniemy za to pay to win artefakt bez najnowszego artefaktu. Dostajemy te shardy na całkowity ten artefakt, czy jak to tam się zwie. I poza tym dostajemy całkiem fajne nagrody dodatkowe za każdy search. Mamy tutaj te Zongzi, które fajnie, fajnie jest je kupić, o nich jeszcze opowiem. To też jest trochę warte, ale generalnie to nie jest aż tak szalone, tak? To wszystko możemy kupić tak, nie wiem, za osiem, to jest za osiem tysięcy, to jest za bodajże sześć tysięcy, tu jest dwa tysiące gemów, tu jest tysiąc pięćset, cztery i pół tysiąca.
Także to nie są szalone liczby, ale są to jakieś miłe dodatki, no i do tego potem jest pay to win artefakt. Nie liczyłem, ale mniej więcej jak widziałem, to można jako free to play gracz używając dwa tysiące scrolli, powinniśmy złapać tylko dwa pierwsze punkty, nie więcej. Dwa pierwsze lusterka to jest to, co możemy złożyć. Chyba że jakimś cudem mamy farta, no ale co można mieć farta z dwóch i pół procent na zdobycie sharda? No, no raz się może trafić, także to nie ma co brać pod uwagę. Także możemy zdobyć dwa razy pay to win artefakt w skrzynie oraz ten artefakt na level drugi by był już, to trochę daje statystyk, za dwa tysiące scrolli. Powinniśmy, bo tego, tak jak mówiłem, nie liczę, ponieważ według mnie to nie jest dobry event do wydawania shardów. Scrolli. Dla mnie dobry event na wydawanie scrolli teraz to jest
Ups, daje mi Awake.
mój progres w grze zależy głównie od tego, jaki mam awaken na postaci, a no to jest ciężka sprawa, albo od tego, czy mam core, to jest bardzo ciężkie do zdobycia, albo subesencje. Subesencje już tam powoli sobie farmię, dropią mi, więc nie jest takim problemem, ale core'y są dużym problemem, mają mały drop rate, można naprawdę długo, długo czekać, aż to się zdobędzie, no i trzeba, wydaje mi się, że na nich się powinniśmy skupić, no jeżeli jesteście trochę bardziej zaawansowani na progresowaniu, ja na pewno powinienem. Także według mnie skrzynie ostatnio były tak rozdawane, że jak zacząłem na tym trzecim koncie, które bardzo już olewam, tam mam chyba już z osiem czy dziesięć w pół roku skrzyń pay to win bez dużego wysiłku. To jest naprawdę dużo, także nie warto teraz wydawać scrolli. <sighs> Także to raczej jest do pominięcia według mnie dla naszych graczy. Trzecia opcja to jest Fenlier, Fenlier, to jest walka z takim bossem. Ja mogę przejść. Albo dobra, zanim do niego przejdziemy, to chciałbym zrobić jeszcze jedną rzecz. Tu mamy, u, u, gdzie to jest? Mamy takie Lucky Zongzi. Możemy je kupić za gemy, co bardzo polecam. dwadzieścia pięć tysięcy gemów za to wydamy, żeby mieć pięćdziesiąt. Otworzymy sobie wszystkie od razu, zobaczycie, ile z tego wyjdzie. I dostałem trzynaście egg tych najlepszych. To są, co dostaliśmy, co dostaniemy, bo jeszcze albo dostaliśmy. Ogólnie co dla nas czeka. No i tu są te słabsze nagrody, tak? Przyjmujemy. I zobaczcie, mamy te nasze nagrody, te lepsze na Egg, Egg Yolk mają e, dany numer oraz daną rzecz. Jeżeli teraz codziennie będzie co jakiś czas lucky number jeden odblokowywany, na przykład ja gdzieś tutaj mam dwa tysiące cztery, zobaczcie, dwa razy e, kory, to będę miał bonus re-, reward e, razy trzy. Czyli na koniec, na koniec, nie że teraz, tylko na koniec, jak ten event się skończy, dostaniemy te nagrody, co tutaj są pokazane. Także mega, mega kozacko, tym bardziej, że te nag-, Numery będą odblokowane, naprawdę zalecam każdemu to kupić. Ja ten event był już tam kiedyś z pół roku temu identyczny, bardzo podobny i naprawdę bardzo duży, bardzo duże value z tego jest. To jest naprawdę warte zdobycia, jeżeli trafimy, no nie wiem, no kory to może nie, ale Stellar Shardy średnio trochę warte, to jest bardzo dużo warte. Um, Ogólnie nie są najgorsze itemki. Kontrakt, stary gemy też są ok, także to generalnie każdemu zalecam. Nie jest to, że tak, że to jest najlepsza rzecz na świecie, ale naprawdę zalecam użyć. Jeżeli chodzi o tego walkę z tym potworkiem, ja sobie troszeczkę potestowałem na tym koncie. Walka z tym potworkiem ma... Możemy do tego podejść na dwie taktyki. Zobaczcie, klikniemy w znak zapytania, mamy napisane, jeżeli otworzymy jedno w pierwszym jakby lustrze trafimy tego przeciwnika, zadajemy pięć damage'a i dostajemy nagrody w wysokości pięćdziesiąt procent. Jeżeli za siódmym, to nagrody jest razy dwieście procent, zadajemy dwadzieścia obrażeń. I generalnie, jeżeli chcemy pokonać go jak najszybciej, powinniśmy go znajdywać za pierwszym razem. Dla mnie to było na początku mylące, o co tu chodzi? Najlepiej, żeby było najpóźniej, to najwięcej nagród, ale nie. Generalnie, jeżeli chcecie go pokonać, żeby zdobyć ten ski, ten treasure kolejny, inny niż pokazywałem, to chcemy go pokonywać jak najszybciej. Zobaczcie, jak klikniemy atak, prawy dolny róg jest gościu i tu jest taki trik, że trzeba szukać, pamiętać, gdzie on, gdzie się jego kulka jakby y, przemieszcza. Też można użyć jakiegoś y, czegoś do nagrywania. I tak, jeżeli by wam zależało na najwyższych nagrodach, macie tysiąc tysięcy gemów, otwieracie wszystko i na końcu tam, gdzie był ten boss, a jeżeli macie mało gemów, a chcecie skończyć ten event, co i tak będzie was kosztować chyba minimum czterdzieści tysięcy gemów, więc nie zalecam, to otwieracie tam, gdzie był ten boss. I zobaczcie, dostałem tylko tyle nagród i zadaliśmy mu pięć pro, dwadzieścia procent damage'a ogólnie, nie, pięć teraz procent damage'a, co i tak nam dało tą nagrodę, ponieważ każde zbite dwadzieścia obrażeń to jest dziesięć tych wariacików. I zobaczcie, jakie są nagrody. Nagrody są generalnie ok, tak? Jeżeli trafimy Master Toolboxy, Stellar Shardy, to to są nagrody ok, ale to jest bardzo drogie. Widzieliście, jedno otwarcie tysiąc. Tu pokażę wam, dlaczego mówiłem, że to jest kiepskie, tak? Odpalamy dziesięć. O wow, to jest fajna nagroda. Odpaliśmy dziesięć, dostaliśmy tylko jedno, tak? Czyli gwarantowane. Dostałem nagrodę, to, to jest warte sześć tysięcy, powiedzmy, na normalnym, no sześć tysięcy jest warte, za tyle można kupić. I co za to można zrobić, bo jeszcze nie pokazywałem. Także boss, wydawamy, wydajemy mnóstwo gemów, możemy zdobyć troszeczkę dodatkowych nagród. Zalecam szukać w pierwszym mirror, jeżeli macie zamiar to grać. Ja tego nie będę grał.
E, tutaj, tu akurat na przykład miałem jedenaście tych wariatków. Tu mamy, że ze względu na ilość summonów mamy gwarantowaną skrzynkę z e, treasurem, który możemy sobie wybrać. Zobaczcie, tu jest event, który jest dla mnie czymś, dlaczego ta rocznica jest ok. Tam wydając możemy tak, zmienić skin, pay to win, artefakt na jakiś inny, no nie mam level jeden takiego wolnego, żeby pokazać, ale to kosztuje bodajże trzysta dwadzieścia. Jedno to jest za pięćdziesiąt, no to tam trzeba sobie pomnożyć, ile to będzie nasz kosztować, dosyć sporo, tam chyba osiemnaście tysięcy. Można to zrobić, wydaje mi się, że teraz tak dają dużo artefaktów, żebym nie wymieniał. Można wymienić sobie postać, jak budujecie jakąś swoją pierwszą E piątkę, Void jakąś postać, więc możecie sobie też tutaj wymienić. Flag raczej bym nie wymieniał, bo może kiedyś tam jakiś tenant inny zmieni dla was postać do domku. Ale skiny to jest według mnie najważniejsza rzecz do wymiany, jednak tylko te z limited. O co mi chodzi? Skiny, jak wejdziecie w filtr, to tu wszystko, co macie wypisane, można sobie zaznaczyć poza tymi zwykłymi. I tu będą takie skiny, które są z limitowanej edycji tylko. I no to będą najlepsze skiny i je zalecam wymienić na inne. Ja na przykład sobie tym sposobem zrobiłem skin do Eleny, do Wulkana, także sobie zrobiłem same skiny takie poboczne. A jeżeli nie macie żadnego skina, to możecie skorzystać z tego, że jak tu klikniemy Memory Enchant e, Coin, to możemy sobie kupić po pięćdziesiąt. Kupcie sobie po pięćdziesiąt dwa skiny niż jeden droższy. Ja tu kupiłem, wydałem tutaj te gemy, które trzeba. I kupiłem dwa tańsze i je można wtedy wymienić na skin, który Was interesuje z Pay to Win. Generalnie tu też jest Gallery Activation, czyli jeżeli kiedykolwiek mieliśmy odblokowanego Mokmana, dostajemy tą postać na dole. To jest mega łatwe i fajne i przyjemne, zalecam sobie, jak nigdy nie mieliście tych postaci wysumonowanych, to sobie je wysumonujcie, zdobędźcie czy coś. Także to jest fajne, ja zalecam wydać. Zobaczcie, ja wydałem prawie że wszystko na skiny, bo to dla mnie jest ważne. Mam skiny, możecie nie wydawać, możecie zrobić tu pay to win artefakt lub postacie. Dużo osób też lubiło tu zmieniać postacie, ale ja aż tak tego nie potrzebuję. Ostatnia rzecz, którą chciałbym poruszyć, to jest kupienie takich kart. Można, na samej górze jest pięć tysięcy gemów za mnóstwo artef do Cloud Island, do budowania naszych domków, materiałów. To jest razy trzysta nasz po, razy nasz poziom, czyli u mnie aż razy trzysta i przez piętnaście dni codziennie to samo dostajemy, także mnóstwo, mnóstwo tego, ale dla mnie aż tak nie jest to potrzebne, ja nie mam Master Toolboxu, więc nie potrzebuję więcej surowców. Na samym dole mamy za prawdziwą kasę, niestety fajne, fajne rzeczy, ale no ja nie mam takiej kasy, żeby rozdawać na grę. A po środku mamy za siedemset siedemdziesiąt siedem starych gemów, które ja i tak raczej chciałbym zachować na coś innego. Mnóstwo fajnych subesencji. Na moim poziomie trzysetny poziom, tak naprawdę przez te piętnaście dni zgarnę równowartość prawie że dwóch e, subesencji skrzyń, czy czterech, zależy jak to liczyć. Także mega, mega dużo, ale stare gemy muszę mieć na jakiś awakening. Jeżeli chodzi o rocznicę, jestem tylko z tego powodu smutny, że nie ma nic, co może nam dać kory, subesencje w większych ilościach. No może olejmy subesencję, nie ma co nam da kory i nie ma nic, co da mi awakening na postaciach. To jest to, czego mi bardzo brakuje na ten moment, żebym mógł coś sprogresować. I niestety tego nie ma w tej rocznicy, ale są zmiany skinów. Moje konto teraz, zobaczcie, jak ładnie ze skinami wygląda, bardzo się z tego cieszę. Po prostu ten event był do skinów dla mnie i do jakichś pobocznych nagród, a przyszłe kolejne eventy będą do czego innego. Dzięki za obejrzenie, dajcie znać, co wy o tym sądzicie i co będziecie robić na rocznicy. Trzymajcie się, cześć.